Co ty na wózku jeździsz?
To co, to, to, to ja jeszcze odpa...
Ja, bo ja na wózku, ale robię ruchy.
Ja, ja jeszcze...
Czy ty masz... Aha, pokera na plecach, no nieźle. Karty.
<laughs> To się nazywa dedykacja, a nie uzależnienie.
<laughs> Tak.
Hazard, no, no, no.
Dobra, co my tu robimy i czemu to wygląda jak dorsy?
W ogóle siemano widzowie, dzisiaj nagrywamy odcinek z Szczerbkiem.
Ja coś mam szukać, kurwa, tutaj?
Siema.
I z Juzu.
Ja, ja szukam swojego powołania.
Przywitaj się z widzami.
Dzień dobry.
Juzu, przy...
Dzień dobry, droga ewidencjo.
No, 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 no. Coś czuję, że będę miał dużo do montowania i pikania.
Audycjo, audycjo kochana.
No, będziesz miał trochę do pikania.
Dobra, tu jest zero dwa.
Tak, tak, tak.
Ej, a ziomek mi jakiś szepta, da się go wyciszyć? D, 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 D.
Nie możesz go wyciszać.
Czuję się jak w kur... tym, w, jak to się nazywa, Bloxburgu.
No, będziesz miał trochę <laughs> pikania, Poli.
<laughs> No.
<laughs> Trochę dużo chyba.
Kompilacja przekleństw Juzu.
<laughs> O, latara.
Licznik, licznik kur... nie?
Tylko uważaj na potwory.
Mokro tu jest. Jaki, co?
No.
A przecież to wygląda, chłopie, jak kibel szkolny u mnie.
Ej, ej.
Nie dostałem flasha.
Jezu, Jezu, przecież to jest normalny kibel chłopięcy w, w szkole jakiejkolwiek.
Bez kitu, no, coś takiego.
No, tak nawalone gównem.
Nie wiem, wczoraj, wczoraj stary normalnie byłem na imprezie, przedwczoraj w sumie, już nie pamiętam, ale <laughs> generalnie to sprawa wygląda tak, że wchodzisz do kibla i chłopie tak nacharkane na lustro, jakbyś normalnie wylał jakiś olej rzepakowy.
<laughs> Pijany jesteś.
To czaisz, że było gówno na ścianie? U mnie w podstawówce? W tym?
A, czekaj, cicho, trzeba się na grze skupić.
Masz gorącą trzynastkę?
Nie ma pi- O, wow, wow! Nie ma pierdolenia o Chopinie.
Co?
Na, na czym, na czym się tu skupiać?
Kupiać to się można.
Srając.
O, wow, wow, kurwa jest!
E, uważaj.
Ej, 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 co tu się świeci jakoś?
Co?
Kurwa, coś mnie bije!
Nie! Nie świeć na niego! Wyłącz latarkę, bo on cię uderzy.
Nie, kurwa, co tu się dzieje?
<laughs> Kolega o fajnym kolorze?
A, ja uciekam. Mam pięćdziesiąt pięć H P, to dobrze, tak?
Ej, do
Bardzo dobrze.
Jeszcze...
szafek, szafek, szafki, szafki, bo mrugało.
Aha.
Ale się nie wchodź.
Bo to jest poz... Aha.
Dobra. Teraz wchodź, wchodź, wchodź.
Bo to pięćdziesiąt...
O kurde.
Nie, bo pięćdziesiąt pięć to znaczy, że to jest pozytywnie, tak?
Ledwo.
To jest pozytywny. O kurwa, co ty robisz, ty debilu jebany, zajebany?
O, działka.
Czemu mi świecisz na jakiegoś potwora?
Gdzie on jest? Gdzie on poszedł? Ej, on nam uciekł. Spi-
Jak uciekł? Co ty gonić chcesz jak debil? Ja się czuję jak w amerykańskim horrorze.
Ej, nie w tą stronę. Nie w tą stronę.
To ty?
No to ja.
A, to czemu nie masz dziobaka na siebie? Ty jesteś głupi jakiś?
No, bo nie działa tu.
Ja idę za tobą, ja nie wiem, co tu się dzieje.
A, ej, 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 uważaj, bo tutaj są działka. Musisz na nie uważać.
Ej, o, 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 trzeba kartę znaleźć.
A tu, a, a nie mo-, a nie mogę tutaj świecić latarką?
Tu, musisz uważać tylko na tego potwora.
Moment. Ej, ka kartę musicie znaleźć.
Co, zginąłeś?
Nie.
Ale ten,
Chyba.
O, e, ja żyję.
Szczerbek.
O, tam musisz iść, tam, tam musisz iść, tam jest karta.
Gdzie wy, nie macie karty?
Czemu tu?
Nie, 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 ale trzeba wyłączyć to gówno.
No tam trzeba.
Ginę! Kurwa!
<laughs>
A debil, debil, ciot.
Dobra, ja mam chyba revive. Tak, mam jeden.
Revive?
No.
Ale cię napierają. Chłop jak w Wietnamie.
Nie, nie, nie dało się.
Zgiń i gram jeszcze raz.
Kurwa, zdedało mi się.
Jak chcesz kupić revive, klikasz shop i tam masz za dwieście kry.
No, Sebastian do mnie właśnie krzyknął, że marnuje swoje pieniądze.
Ja to bym wam już tutaj fizykę kwantową tłumaczył, a nie. Ej, czemu jestem taki niski?
W dupie, nie fizykę kwantową.
O co chodzi? A dobra. Ja z shifta trzymam.
Chłop,
<laughs> Einstein.
Chłop chce fizykę kwantową tłumaczyć, a nawet nie wie, że shifta ma włączonego. Chodź, Stephen Hawking, dawaj, chodź.
Stephen Hawking, ty też jesteś na wózku.
Aha.
<laughs>
<laughs>
No da, będziesz niepełnosprawny, friendly fire. Chodź na tym laptopie odpalić ten Fortnite.
Na jakim laptopie?
Tutaj. No tu jest laptop, patrz.
O, gdzie? Ej, mrugało, idzie.
O, wow, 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 wow!
Kurwa, leci coś, leci coś, nie! Jakiś potwór!
Torpeda!
Teraz to jest to zielone.
Po ty wieżą no.
Ej, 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 chodź na chwilę.
No.
Chodź Juzu.
No.
A czemu to się na złoto świeci, a nie na fioletowo?
Weź, wejdź do tej szafy.
A co to jest?
No wejdź.
No wejdź do tej szafy.
Ale tam ktoś jest.
No nie ma nikogo, wejdź.
<laughs>
No. Kur...
<laughs>
Ja rozjebani jacyś, kur... tacy przyjaciele, pojebani.
Na takich to można liczyć. <laughs>
Ja, ja pier... ja wam na słowo wierzę.
Znowu mrugało.
O.
Gdzie mam się schować?
Ej, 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 gdzie tu się chować się?
Tutaj, do, do, tutaj, chodź.
Do tunelu. Ciasno tu, chłopaki.
Tak.
I kurwa mać, debil jebany z zada!
To gdzie trzeba było się schować?
Play again.
A, mało straszne, mało straszne. Zagramy coś lepszego. O co chodzi z kanałem Live On? Że jest Live On.
Jakim kanale? Ej, czyli my jesteśmy więźniami, czy jak? W tej grze.
Ty jesteś moim więźniem.
Aha.
Nie wiem, ja nie wiem jak, nie ma fabuły pewnie Pressure. Tak jak Doorsy mi się wydaje, a Doorsy niby...
Jak to?
Doorsy niby mają fabułę, że jesteśmy, nie wiem, po śmierci czy coś w jakimś hotelu, jako tortury czy coś takiego.
No i co? Nie, to jest ten moment, kiedy wychodzisz po prostu, wiesz, z hotelu jesteś tam na wycieczce szkolnej i po prostu wychodzisz i szukasz, yy, wiesz, no, toalety, nie?
A tam baba od matmy.
Zauważyłeś w Doorsach, że była toaleta? No nie. No więc musisz dojść do windy w końcu jakiejś, żeby zjechać.
Ja.
Tak, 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 tak.
<laughs>
Poszukiwania toalety.
No taka, taka, taka jest fabuła.
Tak, Doorsy polegają...
No.
Zgubiłeś się, zgubiłeś się, stary, w hotelu, jest trzecia zero zero z uniwersum Dawida Czecha, typu chodziłem, chodziłem po, po hotelu o trzeciej rano i stało się to.
<laughs>
Hmm.
Stałem się po, pociągiem Tomkiem o trzeciej w nocy i stało się to.
On to robi pod widownię typu muchomorki.
Że ludzie na grzybach, tak?
Nie no, muchomorki to może jeszcze, no tak, tak, tak.
O...
O, jakieś pendrive'y, co to jest w ogóle?
A waluta tutaj.
Mogę tym kupić kamyka?
Tak.
<laughs>
Rozumiem.
Ej, czekaj na nas!
O, mam tą kartę do hakowania.
Nie ma czekania na takie rzeczy, nie ma czasu.
O, mam kartę, dzięki.
A ja nie mam karty.
No ja, ja jej nie wziąłem, nie trafiłem. Czerwony pokój trochę.
Jak czerwony, ja tu nic nie widzę, ciemno jest jak w dupie.
Ja idę do przodu.
Mrugało. Weź tam, masz szafę?
Biorę.
No mam. Kurwa, mam
Dwie szafy. Masz szafę tam gdzieś?
Tam jest, są jeszcze drzwi te, te.
Nie. Aha.
O, dostał kolegę drzwi.
Dobra, weź tam stój przy tych drzwiach.
Eh, do złej szafy poszłem. W sensie...
Przeżyłeś?
<laughs> Nie, poszłem do tej twojej szafy, w której ty stałeś.
Ej, ja przeżyłem! No.
To Szczerbek, dawaj revive'a czy coś.
No, kupuj te robuxy tam.
No.
Ładuj, doładowywuj konto za pieniądze mamy spod
O, dostałem bazia.
O, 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 moja ulubiona gierka.
Bikini on top.
Nie wiem, podpinanie karty do Twitcha pod twoją subskrypcję to jest największa głupota, <laughs> jaką można zrobić.
Dlatego żyję. Aha, taki jesteś.
Nieładnie tak.
Niemiły, niemiły.
Trzeba to jakoś...
Co ty robisz, Juzu?
No.
No co ty
Eh.
Kole...
robisz? Układaj to! No, tak jest dobrze, no. No, dobre, dobre, dobre.
O, mam zieloną latarkę.
No właśnie o to mi chodzi, tak źle widzę.
Ja mam normalną latarkę.
Aha! To jest to, co się ładuje ją.
Co to jest?
To można nią walić.
Kopia dorsów.
Co ty robisz, człowieku?
O, ko
Mam to nagrane cztery K.
Chcesz też powalić?
<laughs> Daj.
Masz.
To nagrane cztery K.
Prawym, prawym. <laughs> Góra. Nie, ty ją dotknij.
Nie, nie.
Leci potwór.
Wiem.
Kurwa, zdążyłem na styk. Wow, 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 on na mnie...
O, nie patrz się na niego, nie patrz się na niego. Na niego się nie patrz.
Rekiny, rekiny.
A ja pierdolę, chłopie, on mnie, on mnie kusi, kusi mnie.
Znowu rekinek. <laughs>
Kusi jak trzynastka Stu. To jest jakaś szafa, nie?
Są dwie.
U góry?
Tak.
Kurwa, znowu coś w szafie jest, ja pier...
<laughs> Chłop zginie.
No ginę, jak tu się rewajwować.
A, a ak akurat wyszłem.
Aj!
Murci, kiedy Dark Souls?
Eee, nie wiem, nie wiem.
Jak go będzie stać?
Ej, ja mam dość już tej gry. dziesięć godzin w to gram i nie zrobiłem postępu nawet na pięć procent gry.
Gdzie ja tu mam iść?
Ju, do wody.
Opływamy.
Nie, Juzu, utopisz się w tym wózku.
<laughs>
Co ty gadasz? Ja mam stary master degree z pływania. Nie wiem, to dodali Deforesta do Doorsów, nie? Ciemno tu. Głucho wszędzie, co to będzie?
Ja pier... Przestań, mam dość tej lektury.
Zajebista była, ty jesteś chory jakiś.
No, genialna, genialna.
Mam, mam, mam fioletową latarkę, co to?
Mam dość tego, co to będzie co chwilę.
Ale przecież dziady są dojebane.
Dziady to życie.
No.
Wielka improwizacja, mała improwizacja.
A, to takich rzeczy to ja z tego nie pamiętam.
Chodź tu, chodź tu.
Ale to...
Może przeżyję, może nie.
Szybko.
Ale to było z Dziadów Trójki. To ten sezon nowy.
No boicie się otwierać.
No bo tam były ten.
O Jezu!
Ty się kur... Czerwony rum. O, coś mrugało.
<laughs>
Strzelają do Polaka.
E, e, rekinek, rekinek.
Nie patrz do góry!
Nie patrz, nie patrz w górę, taki film na Netflixie był.
Do góry!
Beh. W lesie dziś nie zacznie dziś.
O Jezu. O, wow, wow, wow.
<laughs> Jak on to dotknął?
Te, też taki był. Tu jest potworek chyba.
Brr, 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 brr.
W lesie dziś nie zacznie nie przeżył.
E, nie dotkniesz jeszcze raz, nie dotkniesz.
Nie?
Nie, nie masz psychy.
Nie?
Tu jest, jest tu, jest tu.
Nie masz psychy.
Nie? Nie masz psychy?
No nie masz psychy.
Ty nie masz psychy.
No.
Tu chyba nie ma.
<laughs> Teraz ty dawaj.
Nie, nie masz psychy jeszcze raz.
Nie.
No nie masz psychy.
No teraz twoja kolej.
Ej, bo ja, ja mam... E, są dwie opcje na drzwi.
<laughs>
E, e, Poli, są dwie opcje, te tutaj i te na końcu.
Bierzemy to na końcu.
To nie.
<laughs> Mówiłem, że na końcu, a nie tu.
O kurwa. Mam piętnaście H P, chłopaki.
<laughs> Ja też.
Ja mówiłem, że na końcu.
<laughs> O, mrugało.
Ja biorę tą na dole.
A ja biorę tą u góry. Nie, jest u góry, kurwa, jest czy nie?
Przy, przy wejściu była, wiesz?
A, jak wyszedłeś do góry, to cię ominęło. Dzisiaj cały dzień na siłowni, nie? Aha, nie żyję, chłopaki.
Ej, ale nawet nie mrugało, ale gówno.
No nie mrugało nic, właśnie cicho poleciało. E, flashlight tu mam. Żyje ktoś?
Nie.
Dobra, ja w to nie gram, zmieniam grę. No ja jestem, bo tu każdy ma różne ten, nie? Stroje. To się takie same. Gdzie ty jesteś? Tu jesteś, siema.
Nie, mam czarny.
<laughs> Czemu?
<laughs> No, zgaduj. Ja ciebie nie widzę.
Można wyspę. Ja jestem w lewym dole. No tu.
No dobra, widzę, ty masz tylko różową, różową koszulkę. Ja do, przeskoczę do ciebie?
Nie, nie ma opcji. A nie, dałoby radę, a nie <laughs> próbuj. Ziomek dostał ten, normalnie rygor. O.
Siema.
O, teraz mógłbyś przeskoczyć w sumie. Siema.
Cześć.
Ja idę, ja idę na swoją wyspę.
Coś się dzieje na mojej, nie wiem co. Aha, bomba jest. Ale się zmniejszyłem, najgorzej. Mogę do ciebie? Dzięki.
Nie.
Chłopcu ten.
To jest mój prywat-, to jest mój prywatny teren.
Zarosła mu wyspa. Nie?
Zacznę strzelać.
Nie masz broni.
No, zobaczymy.
Aha, dobra.
O chuj.
Idę od ciebie. Oj! Ledwo.
Ej, oddala mi się wyspa. A zmniejsza. <laughs> Haha.
Nara.
Ok. A.
Chłop dostał prezent.
O, dobra, zajebiście.
Ej, utknąłem ziomko, u ziomka na wyspie, najgorzej.
Jeden.
Nie! Jeszcze jakaś wyspa spada! No nie!
Nie.
No nie! Do góry, do góry.
Jeszcze zaczyna się driftować.
No, <laughs> no nie!
Więzienie goś dostał, ale jaja. O, powiększają się. Sześć wysp, daj, daj, daj. No ale co? Aneta jakaś dostała, ja nie dostałem, ale jaja.
No nie, jego wyspa gdzieś leci w d...
O, dobra.
Oho, też się zmniejszył ten ziomek. Kurde.
Nie. Pięć wysp będzie w dół lecieć.
Ej!
O.
Bo ta wyspa...
A.
Nie!
<laughs>
Nie! Nie! To jest w dół! Kurde, ej, bo ja utknąłem! Nie!
<laughs> Połączenie?
<laughs> Ja mogę ci, mogę cię oglądać?
Tak, możesz.
Jestem obok ciebie jako duch. Nie, nie widzisz mnie.
Siema! Widzę cię.
Widzisz mnie?
Tak. No ja nic nie dostaję autentycznie.
To chyba dobrze.
Jakieś anety dostają. Cztery lecą do lawy, bo są zimne. Lol. Ale jaja, a moja nie. Nie wiem, moja wyspa... Ej, co jest?
Twoja wyspa też spada do lawy.
Ale przecież, ale przecież to my je nie wylosowali.
Nie, bo tam były wszystkie do lawy.
Meteoryt spada. Fuck, fuck, fuck.
E, Spada do ciebie, spada do ciebie. Aha, zginęła.
Ahaha. Ej, co jest?
Aha.
Kosmici.
Wejdź w to, wejdź w to.
<laughs> O!
<laughs> Kostka, kostka. E, Co wypadło?
<laughs>
Czwóreczka, okej.
Czwóreczka, czwóreczka. A, no to wszystko na dwójeczkę teraz.
Okay. Czy twoja wyspa się zanurza w lawie?
No.
Chyba umierasz.
Nie, jeszcze nie. Chyba.
Jak zaraz czegoś nie dostaniesz, to umierasz.
Ale scam. Zostanę piorunem co najwyżej.
Nie.
Ratunku! Nie!
A piorun, piorun dostaje ten, który jest chyba najwyżej, co nie?
Tak.